Witajcie kochani na kanale Magia i Książki. Ja jestem Gosia i zapraszam Was na unboxing pudełka od Couldron Crate, Magical Chest. Jestem bardzo podekscytowana tak naprawdę tym pudełkiem, zwłaszcza że ja zbieram horcruxy, e, brakuje mi właśnie pierścienia e, i jeszcze dwóch innych, no ale generalnie brakuje mi pierścienia i stwierdziłam, że może w tym pudełku właśnie będzie pierścień, skoro taka jest tematyka. No ale zobaczymy. Pudełko jest generalnie dosyć ciężkie, więc zobaczymy, co jest w środku. Ja jestem podekscytowana tak czy siak. Wraz z pudełkiem na samym wierzchu była taka jakby koperta, taki folder, tutaj z pieczęcią Ministerstwa Magii, więc zobaczymy, co jest w środku. Tak, mamy trzy arkusze papieru. Na pierwszym mamy zdjęcie, taki obrazek w zasadzie zdjęcia. To generalnie wygląda jak, jak Tom Riddle, ten tutaj. Tutaj następny to mamy jakiś wycinek z gazety i też jest to zdjęcie tutaj. Murder at the Riddle House. A, okej, czyli jest to e, po prostu wycinek z gazety, kiedy rodzina e, Riddle'ów została zamordowana. E, I są tutaj w ogóle przypiski takim zielonym pozaznaczane. E, użycie e, Horcruxa. Różne są dopiski. To troszeczkę tak wygląda, jakby ktoś e, um, analizował e, to, co tutaj zostało napisane e, i zaznaczał oczywiście jakieś tam informacje. A tutaj mamy jeszcze jeden taki papier. I tutaj co my to mamy? Że to jest poufne. O, tu moje imię jest <laughs> wypisane tutaj w środeczku. Czyli jest to po prostu Auror. Auror. No. Generalnie jakieś informacje. Tutaj w kilku miejscach jest generalnie wpisane moje imię. Tutaj na dole też jest podpisane Małgorzata. Pewnie jakieś wnioski dotyczące właśnie tego tutaj papierka, tej, tej całej gazety. Musiałabym to wszystko przeczytać tak, wiecie, dokładnie w tej wewce, ale to nie będę teraz tego czytać. Jeżeli chcecie, to sobie po prostu zatrzymajcie i, i przeczytajcie, jeżeli będziecie w stanie. E, idziemy dalej, po prostu przejdziemy dalej do kolejnych rzeczy. E, generalnie, jeżeli chodzi o e, takie papierowe repliki, to nie jest nigdy moja ulubiona forma jakby gadżetu, e, ale tutaj całkiem fajnie to wygląda, więc no jak na razie jest ok. Zaczynajmy otwierać pudełko. Pierwsze, mhm. Poza żółtym papierem to niewiele tu widać. <laughs> No ale okej. Tutaj mamy coś takiego.
Na samej górze mamy taką e, żółtą kopertkę prze-, przewiązaną czerwonym sznureczkiem. I zaraz zobaczymy. <gasps> Ale super! Zobaczcie. Mamy pióro. Piękne pióro. Zawsze chciałam mieć jakiekolwiek tak naprawdę, bo już w wielu miejscach widziałam właśnie przepiękne e, pióra, które były w różnych e, subskrypcjach e, i nigdy jakoś mi się nie udało żadnego dostać. A tu proszę bardzo, przepiękne pióro. To jeszcze czerwone, moje ulubione <laughs> kolory. Tutaj pięknie ozdobione u góry. Tutaj jest zabezpieczony, żeby się nie zniszczyła e, główka. Także jest no cudne, piękne, mega, bardzo mi się to podoba. Czyli początek jest fantastyczny, e, bo tak jak mówię, chciałam zawsze mieć piękne pióro, które mogę, mogła, będę mogła postawić sobie gdzieś na półce. Także super, bardzo się cieszę. Widzę koszulkę. E, zaraz zobaczymy, cóż my tu mamy na tej koszulce. Department of Magical Law Enforcement. Ok, czyli na samym przodzie mamy po prostu logo tego ministerstwa, w którym jestem aurorem. <laughs> Natomiast z tyłu tak naprawdę dzieje się cała historia, bo tutaj dopiero jest tak naprawdę ten rysunek, to co, to, co tutaj jest na, pewnie najważniejsze. Uwaga! Grindelwald and Acolytes on the move. Have you seen something? Inform your local D M L E. Ok, czyli generalnie jeżeli widziałeś coś niepokojącego, to zgłoś się oczywiście do <laughs> Ministerstwa Magii, znaczy do tego generalnie e, działu. E, super, koszulka jest dla mojego męża, e, więc myślę, że będzie zadowolony, bo całkiem fajnie wygląda i też jakościowo bardzo fajna jest, taka mięciutka. Także dobrze, super. Podoba mi się generalnie koszulka. Ja w ogóle lubię szare koszulki, więc, więc tym bardziej, tym bardziej jest to coś, coś dla mnie. Oh my goodness! <laughs> To jest dopiero czad. Mamy przypinkę. E, taką dosyć sporą przypinkę, ale no jest mega. Thomas Riddle, Mary Riddle, Tom Riddle. Ale jest megaśna. Jest cudownie wykonana, jest strasznie ciężka, więc to też pewnie powodowało, że to pudełko było takie ciężkie, ale jest naprawdę, naprawdę ogromna. Fantastycznie wygląda.
Grave pin. <laughs> Super, po prostu mm, mistrzostwo świata. Jeszcze nie miałam tak ciężkiej przypinki tutaj, bo ona jest zrobiona po prostu z metalu. Po prostu z metalu. Aż dziw, że jest tylko na dwóch tych pinach z tyłu, ale no super, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba, jest rewelacyjna. Tutaj mamy coś takiego zapakowanego w papierek. Zobaczcie. To jest taka szkatułka, złota szkatułka z różami u góry. W środku pewnie jest pierścień. Jest wy, wyściełana tutaj aksamitem. I mamy oczywiście taki czarny, aksamitny, aksamitne opakowanie, a w środku jest. Jest, jest, jest. W środku mamy pierścień. Mamy horcruxa, pięknego w dodatku, dużo ładniejszego niż horcruxy, które widziałam w ogóle e, do kupienia. Zwłaszcza, że zobaczcie, mam nadzieję, że uda się to pokazać. E, kamień trzymają e, węże. Kamień trzymają węże z dwóch stron. Jest piękne wykończenie i w dodatku ten cały pierścień jest na tyle, jest takiej wielkości, że spokojnie można go włożyć na palec. Nie spadają, nie spada e, i jest naprawdę super. Może nie na moją prawą rękę, na prawej ręce na mały palec, nie. Też tutaj wejdzie, gdzie trzymam obrączkę. Także super, bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Może ten kamień nie jest aż taki wielki, ale super, bardzo, bardzo mi się to podoba. Właśnie o, o coś takiego mi chodziło. I do tego jeszcze jest szkatułka, w której można po prostu tego, ten pierścień włożyć. Chyba to będzie moje ulubione pudełko ever. <laughs> Naprawdę podoba mi się do tej pory wszystko, co, co tutaj zostało dodane. Także no rewelacja, po prostu rewelacja. Bardzo się cieszę. Zależało mi właśnie najbardziej na tym pierścieniu. Oczywiście to nie jest e, em, replika taka oficjalna, ale mi to nie przeszkadza. Totalnie mi to nie przeszkadza. Jestem mega zadowolona. E, tutaj mamy taką siateczkę i w środku mamy po prostu tusz. Czarny tusz do naszego tutaj pióra, tego pierwszego. I jeszcze dodatkowo mamy wsadzone tutaj stalówki Więc można po prostu najnormalniej w świecie tego pióra używać. Ja prawdopodobnie nie będę tego robić, dlatego że będzie mi po prostu szkoda, bo to no, super wygląda, ale ja jestem mega zadowolona. Już z tego, a jeszcze jest mnóstwo rzeczy. Zobaczcie, jeszcze tutaj kilka pudełek jest do otwarcia, więc w ogóle super. Co tu mamy? Coś takiego zapakowanego w taki, takie coś. I to jest pierścień, też pierścień zawieszony na takim kółeczku z kamykami. To w sumie wygląda jak jeden kolczyk. Szczerze, bo tutaj jest jakby takie zapięcie kolczyka. Więc jestem zdziwiona <laughs> troszeczkę, ale może tak ma być. Fajnie to wygląda. Podoba mi się ten pierścień, który tutaj jest zawieszony, bo on bardzo ładnie wygląda. Zobaczcie. Naprawdę super. Tutaj miecz i te kamyki już niekoniecznie, ale sam tutaj ten pierścień, super sprawa. Tylko jeszcze chciałabym wiedzieć, co to do końca jest. <laughs> Mam nadzieję, że gdzieś będzie informacja, co my tak naprawdę tutaj mamy. Dobra, zabieram się za pierwsze pudełko. Białe pudełeczko, które nie wiem, jak się otwiera. O, tutaj jest otwarcie. Mamy kubek. Kubek, kubek. Emaliowany. Emaliowany kubek. Zobaczcie. Będziecie widzieć? Tutaj mamy tak. The ring. Tu. I tu. Teraz ja zobaczę, co my tu mamy. To jest ewidentnie um, Dumbledore, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. The Ring, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Okej. To jest Tom Riddle, tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Hmm. Nie do końca wiem, kto to jest, ten tutaj, ale może się dowiem. W środku jest w ogóle czarny. Niby jest emaliowany, ale taki troszeczkę inny niż te kubki, które do tej pory widziałam. Bo on, nie, on nie jest chyba emaliowany. Z porcelana, ale taka, tak zrobiony, jakby był emaliowany. Ale podoba mi się, fajny jest. Ja generalnie e, lubię kubki. Co prawda e, moje miejsce na kubki się e, mocno skurczyło, <laughs> więc e, no, ale może do pracy sobie zabiorę, bo generalnie fajnie, fajnie wygląda, podoba mi się. Ale nie do końca jestem pewna, kim jest ten pan tutaj. tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty.
No ale ja często nie wiem wielu rzeczy, więc ja nic nowego. Kolejne pudełeczko jest zaklejone. Czy ja będę miała czym otworzyć? No i wezmę, rozwalę pudełko. Styropian. Och jej! Czy wy widzicie, co to jest? <laughs> um, to jest misa, do której można wlać oczywiście wspomnienia e, i się przenieść do tego wspomnienia, żeby sobie je po prostu przypomnieć. <laughs> Także no, ciekawa sprawa, ciekawie to wygląda. E, tutaj wszystko jest złote, a na górze mamy po prostu niebieskie coś wylane. No generalnie śmieszne. No to nie wiem, czy jest to coś, co mi się jakoś super podoba, ale pomysł, pomysł ciekawy. Dobra, idźmy dalej. Co my tu mamy? Mamy taką drewnianą zawieszkę. No i generalnie chyba komuś się pomyliło, bo ja nie jestem z Hufflepuff. <laughs> Także, czyli jest to zawieszka do e, wspólnego pokoju Hufflepuff. E, no, ale tak jak mówię, <laughs> to nie jest mój dom, e, a na pewno zaznaczałam Gryffindor, więc to pewnie jakaś pomyłka, ale to nic. To, to, to i tak nie jest nic, co, co mi by się jakoś super e, podobało i też bym tego nigdzie nie powiesiła, więc absolutnie nic nie szkodzi. E, I mamy tutaj jeszcze takie pudełko z napisem Stationery Set. E, Headmaster Collection. Ok, zobaczmy, co jest w środku. Pierwsze, co ja tutaj widzę, to brokatowy długopis, mega błyszczący, czyli coś, co sroczki lubią, <laughs> czyli ładne jest, ładne jest. Do tego mamy bloczek. Bloczek z feniksem, aż się odbija w lampie. Dosyć ciekawe, bo jest ciemny ten bloczek, więc hmm, długopis jest chyba niebieski, czy nawet czarny, więc go tutaj nie widać na tym. Widać tylko, że jest porysowany. Ok, ciekawe, ciekawe. Tutaj mamy jakieś takie zawiniątko zapakowane, żeby się nie, nie poniszczyło.
Zobaczcie, co tutaj jest. Jedno wspomnienie. Razem z, ze wspomnieniem. Nie tylko jest ładna nalepka na wierzchu z podpisanym wspomnieniem, ale też po prostu w środku jest płyn. Przecudne. tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Przypomnijcie mi, co to znaczy, bo ja totalnie nie mam, nie wiem, nie wiem, totalnie nie wiem. Wyleciało mi to totalnie z głowy. Kim jest ten pan? Ja teraz jestem na e, rereadzie Harry'ego Pottera, ale dopiero skończyłam czwartą część. I jeszcze do Horcruxów mam kawałek drogi. I totalnie nie pamiętam, nie pamiętam, kim jest ten pan. Totalnie nie pamiętam. Ale sobie to przypomnę, a jak nie, to mi przypomnijcie, co, co to jest. W każdym razie nieistotne, najważniejsze jest to, jak to fajnie wygląda. Bardzo mi się to podoba i na pewno sobie to dostanie na mojej półce. E, także no, na, na, na milion procent. Mamy kopertkę z napisem Alohomora. I to jest po prostu czysta koperta. W środku mamy dłonie z różdżkami i tutaj mamy jeszcze jedną taką kopertę, więc po prostu no jest to stacjonarny set, który można po prostu komuś wysłać, czyli taka papeteria. Tu w środku mamy też naklejeczki ze wszystkimi tutaj Feniks, karta z czekoladowej żaby, z tego co widzę, Time for Magic, Expecto Patronum, Leave your memory here. No generalnie naklejeczki. No i do tego mamy papeterię. Też dwie kartki, na których możemy sobie napisać coś. Happiness can be found even in the darkness of time, if one only remember to turn on the light. Ciężko rozczytać, <laughs> ale, ale generalnie ładnie to wygląda. No i tak jak mówię, no na, na takim papierze raczej trzeba pisać białym długopisem, więc no szkoda, że tutaj nie jest biały długopis, tylko ewidentnie jest to czarny, ale długopis sam w sobie fajnie wygląda. No i tutaj jeszcze z tyłu mamy do tego notesiku spinaczami przypięte. Zobaczmy. Spinacze są fajne, <laughs> bo zobaczcie. Spinacze to są okulary. Oj. Dwie pary okularów. Do tego, no i długopis. Także tak wygląda ten set.
Ok. Co my tu jeszcze mamy? Mamy naklejeczkę. Taką o. Taką o. Mamy zakładkę do książki. Ten sam wzór co na kubku. Ok. I mamy jeszcze naklejeczkę pierścienia. Też bardzo ładna. No i to by było generalnie tyle. No i nie mamy rozpiski, co jest w środku. <laughs> Więc nawet nie wiem, czy jest wszystko, czy czegoś nie zabrakło. Ale to nic, ja to sobie sprawdzę później. No i generalnie, podsumowując to całe rozpakowywanie, jestem bardzo zadowolona. Bardzo mi się podobają te rzeczy. Nie wszystko oczywiście jest idealne i nie wszystko jest jakby do końca dla mnie, natomiast no, jest kilka rzeczy, które mi się bardzo podobają i no, jestem przeszczęśliwa, że je, że je dostałam. E, oczywiście pierwsze i najważniejsze to jest pierścień. Na tym mi zależało, poza tym ten pierścień jest przepięknie zrobiony e, i te... Ojej, i tego nie zauważyłam. W środku jest znak insygnii śmierci. Rewelacja. No jestem po prostu mega zadowolona, na tym mi zależało i bardzo mi się to podoba, a jeszcze dodatkowo jest do tego szkatułka, więc to po prostu wygrywa całe to pudełko, <laughs> nic więcej nie potrzebuję, e, także jestem mega zadowolona z tego. Oczywiście bardzo mi się podoba e, pióro, jest cudowne, razem tutaj mamy e, z wymiennymi końcówkami i tuszem, więc super, bardzo się cieszę, że to dostałam, bo to jest coś, co, co mi się mega podoba. Przypinka jest rewelacyjna, mimo tego, że jest ogromna i że jest ciężka, to bardzo mi się podoba. Tak samo e, z tej fiolki z pamięcią, z wydarzeniem też bardzo mi się to podoba. Zawsze chciałam mieć przynajmniej jedną na swojej półce, bo nie mam żadnej, a zawsze mi się to podobało i zawsze chciałam mieć przynajmniej jedną, więc teraz już mam. Także to jest kolejna rzecz, która mi się bardzo podoba. E, zestaw tutaj ten e, jest fajny, może nie jest to też coś, co tam rewelacyjnie e, mi się podoba, ale samo pudełko, samo pudełko wygrywa tak naprawdę, bo jest przepiękne. Chyba tak naprawdę no najmniej z tego wszystkiego e, to oczywiście ta tabliczka, no bo po pierwsze jest nie moja, a po drugie no raczej bym nic z tym nie zrobiła. Po drugie, to co mi się chyba najmniej podoba z tego wszystkiego, to chyba to. <laughs> Bo w zasadzie, no ja rozumiem, do czego to jest, wiem, co to reprezentuje i jest to oczywiście połączone razem z tym, aczkolwiek czy ja to potrzebuję, czy to jest coś, co, co mi jakoś sprawia dużą przyjemność, niekoniecznie. Także w zasadzie te dwie rzeczy są mi tutaj nie do końca potrzebne, ale rozumiem to, rozumiem, dlaczego to jest, rozumiem, o co generalnie w tym chodzi. A tak poza tym całe to pudełko bardzo mi się podoba. Nawet ten jeden kolczyk, który w zasadzie nie wiem, do czego jest. Szkoda, że nie, że nie było tutaj tak naprawdę rozpiski tego, co jest w środku, bo to by mi się mega przydało. Ale tak, kubek wykorzystam na pewno, koszulka też na pewno zostanie wykorzystana przez mojego męża. Dobra, dzięki Wam bardzo za to, że byliście tutaj ze mną, że ze mną rozpakowywaliście to pudełko. Dajcie znać, co o nim myślicie. Dajcie znać, czy znalazło się tutaj coś, co Wy byście chcieli. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. No i mam nadzieję, zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło, pa pa.